Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Aktualizacja, siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego, osiemnasta siedem et opublikowano, piątego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego, osiemnasta pięćdziesiąt dziewięć jest. Jeśli szukasz idealnego samochodu, zrozumienie różnych typów silników jest niezbędne. Wybór odpowiedniego silnika do swoich potrzeb i budżetu może mieć ogromne znaczenie pod względem osiągów, wydajności i zrównoważonego rozwoju. Zanurzmy się w fascynujący świat napędów samochodowych. Rodzaje silników: silnik spalinowy wewnętrznego spalania, I C, silnik benzynowy, silnik wysokoprężny. Podstawowe rozróżnienie, którego możemy dokonać i które stanowi podstawę dla kolejnych kategorii, koncentruje się na podziale silników na dwie szerokie klasyfikacje. Z jednej strony istnieją silniki spalinowe, a z drugiej silniki elektryczne. Ponadto istnieją systemy mechaniczne, które łączą silniki cieplne, spalinowe, z silnikami elektrycznymi, znane jako hybrydy. Przeanalizujmy szczegółowo każdy z tych typów. Powszechnie stosowane silniki spalinowe dzielą się na dwie główne kategorie: silniki benzynowe i silniki wysokoprężne. Silnik benzynowy. Silniki benzynowe wykorzystują cykl Otto, nazwany na cześć jego wynalazcy, znany również jako cykl czterosuwowy. Cykl ten składa się ze ssania, sprężania, spalania lub wybuchu i wydechu. Działają one na zasadzie zapłonu iskrowego. Mieszanka powietrza i benzyny jest zasysana do cylindra, a świeca zapłonowa generuje iskrę, która zapala mieszankę. Powstała eksplozja napędza tłok, przekształcając wytworzoną energię w ruch. Te silniki benzynowe oferują płynniejszą pracę i szybszą reakcję na zmianę biegów. Są one znane z generowania większej mocy przy wyższych obrotach. Zwykle są bardziej oszczędne w porównaniu z silnikami wysokoprężnymi, zwłaszcza w jeździe miejskiej i przy niskich prędkościach. Silnik wysokoprężny. Silnik diesla został wynaleziony w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku przez niemieckiego inżyniera Rudolfa Diesla. Jest to silnik cieplny, który przekształca ciepło w pracę mechaniczną. Jest to silnik spalinowy, ponieważ czerpie moc mechaniczną bezpośrednio z energii chemicznej paliwa, które spala się w komorze spalania. Silniki te wykorzystują cykl diesla, który jest również cyklem czterosuwowym, ale różni się sposobem zapłonu paliwa. Proces w silnikach wysokoprężnych jest inicjowany przez zasysanie powietrza przez nieograniczony kanał wlotowy.
kontrolowany wyłącznie przez zawór wlotowy, bez obecności gaźnika lub przepustnicy. Gdy tłok osiąga szczyt swojego skoku, określona ilość oleju napędowego jest precyzyjnie dozowana do komory spalania. Silniki wysokoprężne mają tendencję do dostarczania większego momentu obrotowego przy niższych obrotach, co czyni je idealnymi do ciężkich zastosowań i jazdy ze stałą prędkością. Są one często bardziej oszczędne na długich dystansach. Zwykle są bardziej oszczędne w porównaniu z silnikami benzynowymi, zwłaszcza w warunkach dużego obciążenia i jazdy ze stałą prędkością. Silniki gazowe, znane również jako silniki na gaz ziemny lub C N G, sprężony gaz ziemny, lub L P G, skroplony gaz ropopochodny, mają unikalne właściwości w porównaniu z tradycyjnymi silnikami na paliwa płynne, takie jak benzyna lub olej napędowy. W procesie spalania gaz ziemny jest mieszany z powietrzem w odpowiednim stosunku, a następnie sprężany i zapalany w komorze spalania. W przeciwieństwie do silników benzynowych, które wymagają iskry do zapłonu, silniki gazowe wykorzystują wysoką temperaturę generowaną przez sprężanie gazu w cylindrze do zapłonu mieszanki gazowo-powietrznej. Proces ten znany jest jako zapłon samoczynny. Silniki na gaz ziemny mogą mieć porównywalne osiągi do silników benzynowych, ale często przy niższym koszcie w przeliczeniu na przejechany kilometr. Początkowa inwestycja w pojazdy gazowe może być wyższa, ale długoterminowe koszty paliwa i eksploatacji mogą być niższe. Silniki te są popularne w pojazdach użytkowych, flotach transportu publicznego, ale w mniejszym stopniu w samochodach prywatnych. Silniki elektryczne stały się kluczowymi graczami w rewolucji zrównoważonej mobilności, napędzając pojazdy o zerowej lokalnej emisji i przyczyniając się do zmniejszenia zależności od paliw kopalnych. Silniki te działają poprzez bezpośrednie przekształcanie energii elektrycznej w energię mechaniczną, oferując znaczące korzyści w zakresie wydajności i osiągów. Sercem ich działania jest interakcja elektromagnetyczna. Wewnątrz silnika prąd elektryczny przepływa przez zwoje drutu w polu magnetycznym generowanym przez magnesy trwałe lub elektromagnesy. Proces ten generuje siły, które działają na wirnik, obracającą się część silnika, indukując jego ruch. Odwrócenie przepływu prądu pozwala kontrolować kierunek obrotu wirnika, zapewniając precyzyjną manipulację generowaną mocą. Rewolucja w pojazdach elektrycznych, F, doprowadziła do ciągłego doskonalenia technologii akumulatorów, kluczowego komponentu magazynującego energię elektryczną. Najpopularniejsze są akumulatory litowo-jonowe, oferujące wysoką gęstość energii i zwiększony zasięg. Ładowanie odbywa się poprzez podłączenie pojazdu do stacji ładowania elektrycznego, a innowacje obejmują szybkie ładowanie i systemy odzyskiwania energii podczas hamowania w celu maksymalizacji wydajności. Oprócz zmniejszonej lokalnej emisji, silniki elektryczne oferują imponujące osiągi w zakresie natychmiastowego przyspieszenia i łatwej konserwacji dzięki mniejszej liczbie ruchomych części w porównaniu z silnikami spalinowymi. Wraz z rozwojem infrastruktury ładowania i ewolucją technologii akumulatorów, silniki elektryczne odgrywają kluczową rolę w przejściu do bardziej zrównoważonej przyszłości w przemyśle motoryzacyjnym. W układzie hybrydowym silnik spalinowy i elektryczny współpracują ze sobą, umożliwiając różne konfiguracje. Powszechnym typem jest hybryda równoległa, w której oba silniki mogą jednocześnie napędzać pojazd. Z kolei hybryda szeregowa wykorzystuje silnik spalinowy do ładowania akumulatora zasilającego silnik elektryczny, który odpowiada wyłącznie za napędzanie kół. Kluczem do silników hybrydowych jest inteligentne zarządzanie energią. Podczas hamowania lub zwalniania energia kinetyczna jest przekształcana w energię elektryczną i przechowywana w akumulatorze do późniejszego wykorzystania. Ponadto w sytuacjach, w których wymagana jest dodatkowa moc, takich jak gwałtowne przyspieszanie, oba silniki współpracują ze sobą, aby zapewnić łączny impuls. Ten system odzyskiwania energii i wzajemnego wspomagania znacznie poprawia wydajność paliwową. Zalety silników hybrydowych obejmują zwiększoną oszczędność paliwa, zwłaszcza w środowisku miejskim, gdzie silnik elektryczny może działać wydajniej. Ponadto osiąga się zauważalną redukcję emisji, przyczyniając się do zrównoważonego rozwoju środowiska. Wraz z postępem technologicznym silniki hybrydowe nadal stanowią atrakcyjną opcję dla tych, którzy chcą przejść na mobilność elektryczną bez uszczerbku dla wszechstronności i zasięgu jazdy. Zrozumienie, jak działają te silniki, pomoże Ci podejmować świadome decyzje przy wyborze następnego pojazdu. Wraz z szybką ewolucją technologii motoryzacyjnej, przyszłość kształtuje się w kierunku czystszych i bardziej zrównoważonych opcji, dając konsumentom większy wybór niż kiedykolwiek wcześniej. Może Cię również zainteresować, jak wyglądają silniki typu boxer. Dowiedz się, czy mogę używać oleju napędowego w silniku benzynowym. Funkcja tłoków w silnikach, co oznaczają K T I S D w silnikach. Różnice kryjące się za każdym akronimem, używane silniki na sprzedaż, na co zwrócić uwagę przed zakupem.